Dzień dobry, dzisiaj niezwykle świątecznie i wiosennie zapraszam Państwa na program Tu Kultura, a bardzo dużo interesujących tematów, więc warto z nami pozostać. Dziś między innymi posłuchamy Chopina w zaskakującym wydaniu.
A jeżeli fortepian gra tam, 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 to ja mówię tak, tak, tak.
Zaprezentujemy arcydzieła malarstwa hiszpańskiego, to przy okazji niezwykle ciekawej wystawy, jaką można oglądać we Wrocławiu.
Picasso jest po prostu mistrzem, mistrzem ręki, mistrzem kreski.
Zaprezentujemy także niezwykle ciekawą i wybitną postać w nietypowej dla siebie roli.
Spektakl multimedialne coś. To jest jedyny spektakl, w którym Bogusław Schaeffer bierze udział osobiście.
Będą także informacje kulturalne. Zapraszam. To, że Chopin genialnym kompozytorem był, wie każde polskie dziecko. Czy muzykę genialnego wirtuoza fortepianu da się jednak opowiedzieć słowami? Na ciekawy eksperyment pokusił się reżyser Michał Zadara.
Ja nie wiem, czy gdzie więcej pianistów jak w Paryżu. Ja nie wiem, czy gdzie więcej osłów i więcej wirtuozów jest jak tu.
Do tej pory muzyka Chopina służyła wyłącznie do słuchania. Tym razem zamiast partii fortepianu słyszymy słowa.
Możesz bywać w najpierwszych kompaniach, a zimą chodzić po ulicy jak obszarpaniec.
Ta interpretacja może zezłościć konserwatywnych melomanów. Z drugiej strony zachęcić do Chopina opornych, ciekawskich i młodych.
Muzyka jest wieczna w tym sensie, że jak się raz zapisze utwór, no to on już istnieje, nawet jak się zniszczy tą partyturę albo nawet wszystkie partytury. Ktoś, kogo interesuje Chopin, może przyjść na nasz spektakl, obejrzeć to, wysłuchać tego, usłyszeć przede wszystkim partię orkiestry, która zwykle jest zagłuszana przez fortepian, usłyszeć y, jakiś tekst.
Nie da się oczywiście opowiedzieć muzyki słowami, dlaczego jednak nie eksperymentować, skoro wersji muzycznych są setki?
Ta partia, <laughs> powiedzmy, którą ja wykonuję, czyli partia, która powstała w zastępstwie za fortepian, żeby idealnie mieściła się w ramach fortepianu, to znaczy w, w, dokładnie w tych miejscach, w tych taktach, w tych punktach, kiedy gra fortepian. Co więcej, jeżeli fortepian gra bardzo długo same szesnastki, to ja mówię bardzo długo cały tekst bez przerwy, który nawet nie jest aż tak ważny, jeśli chodzi o treść, natomiast bardzo istotna jest tutaj forma. Jeżeli fortepian gra tam, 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 to ja mówię tak, tak, tak.
Jest to wszystko, co chcesz.
Słowo w tym projekcie to zlepek wywiadów z muzykologami i pianistami, którzy od lat grają Chopina. Twórcy wykorzystali także jego słynne listy i swoje krytyczne spojrzenie na obecność Chopina w świadomości Polaków.
Tu pokazujemy Chopina, którego mało znamy. Teraz będzie miał też podaną treść, która wytłumaczy mu że ten nasz Chopin, którego na koturnach postawiliśmy, żebyśmy zobaczyli, że my jesteśmy tylko bardzo szczęśliwi, że był naszym rodakiem, że tu się urodził, ale tak naprawdę jest własnością całego świata.
Największy przepych, największe świństwo, największa cnota, największy występek.
Projekt zostanie powtórzony w sierpniu na festiwalu Chopin i jego Europa w Warszawie.
Na to wydarzenie światek teatralny w Polsce czeka od dawna z wielkim zainteresowaniem. Jan Klata praktycznie inicjuje swoją dyrekcję w Starym Teatrze w Krakowie przedstawieniem Poczet Królów Polskich.
Poza tym premiery w teatrach w całym kraju, w Opolu Dżuma Alberta Camus w reżyserii Pawła Świątka. W Bydgoszczy Podróż zimowa Elfridy Jelinek w reżyserii Mai Kleczewskiej. Spektakl po raz pierwszy był prezentowany w ramach Festiwalu Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych w Łodzi. W Teatrze Polonia w Warszawie premiera Baby Chanel Nikołaja Kolady. Spektakl w reżyserii Izabeli Cywińskiej to historia pięciu starszych członkiń klubu Olśnienie, zebranych na uroczystości dziesięciolecia zespołu. Chwila zabawy, radości życia, w której nie tak łatwo zapomnieć o samotności, starości i biedzie. W Teatrze Wielkim w Łodzi premiera Anny Boleny Gaetano Donizettiego. Nowy spektakl łączy się ze znaczną przebudową gmachu teatru. W teatrze powstała między innymi scena kameralna. Remont teatru kosztował blisko sześćdziesiąt milionów złotych.
Pani brat został oskarżony o poważne przestępstwa.
Mocne, sensacyjne kino z Januszem Gajosem w roli głównej. Układ zamknięty to film oparty na faktach. Przedsiębiorcy z dużej i dobrze prosperującej spółki zostają pokazowo zatrzymani pod zarzutem działania w zorganizowanej grupie przestępczej. Polska premiera w najbliższy piątek.
Ian?
dwunastego kwietnia do polskich kin wchodzi Imagine Andrzeja Jakimowskiego. Reżyser takich filmów jak Zmruż oczy czy Sztuczki tym razem zaprasza widza do świata ludzi niewidomych. W znanym ośrodku pojawia się młody instruktor. Uczy orientacji w przestrzeni, ale jego metody są wyjątkowe, a czasami kontrowersyjne.
Are we looking for the ship?
W Polsce niestety dość rzadko możemy oglądać arcydzieła europejskiego malarstwa. Tym bardziej warto wybrać się do Wrocławia, gdzie w Muzeum Narodowym prezentowana właśnie jest niezwykle ciekawa prywatna kolekcja prezentująca bardzo ciekawe dzieła stworzone przez najwybitniejszych artystów europejskich.
Kolekcja Santander liczy ponad tysiąc prac z różnych dziedzin sztuki. Dominuje sztuka hiszpańska od piętnastego do dwudziestego wieku, tym niemniej też są reprezentowane inne nacje, inne szkoły, inne kraje. Chciałbym zwrócić uwagę Państwa zwiedzających tą wystawę przede wszystkim na ten okres wczesny, od późnego średniowiecza, właśnie od Cranacha.
Obraz Łukasza Cranacha Starszego, Kazanie Jana Chrzciciela, stał się symbolem wystawy we Wrocławiu, gdzie, o czym warto pamiętać, można stale podziwiać inne dzieła tego szesnastowiecznego mistrza.
Wiemy na pewno, że to był obraz namalowany po tysiąc pięćset trzydziestym siódmym roku, bo wszystkie swoje prace Łukasz Cranach Starszy, artysta, który pod koniec życia mieszkał w Wittenberdze, sygnował znakiem, który przypominał smoka, węża z podniesionymi skrzydłami.
To obraz, który powstał już po śmierci e, syna Łukasza Cranacha, Hansa, i wówczas e, zmieniła się sygnatura ojcowska. E, ten wąż, który e, został nadany Cranachowi przez e, księcia w związku z nobilitacją w tysiąc pięćset ósmym roku i miał rozłożone, rozpostarte skrzydła, tutaj już na tym obrazie ma skrzydła złożone, skrzydła, które opadły w związku z tą osobistą tragedią malarza.
Pośród pereł kolekcji Najświętsza Maria Panna jako śpiąca dziewczynka mistycznego malarza hiszpańskiego baroku Francisco de Zurbarana.
Moi koledzy, historycy sztuki, doszukują się w tej scenie medytacji Marii, że ona nie tylko śpi, ale być może medytuje. No, mnie się wydaje, że śpi.
Dla mnie jednym ze znakomitych dzieł jest to Ukrzyżowanie El Greco. Jest to obraz świetnie namalowany, co muszę Państwu powiedzieć, nie jest cechą typową dla całej twórczości El Greco.
Specyficzny sposób ujęcia postaci ludzkiej, pewne wydłużenie postaci, pewna taka maniera.
Trzy znakomite portrety mistrza i ucznia, najzdolniejszego ucznia. Mistrza Rubensa, który był nie tylko malarzem, ale i dyplomatą, dyplomatą często odwiedzającym Hiszpanię. I jego ucznia e, Van Dycka.
Końcówka wystawy, sztuka współczesna, sztuka dwudziestego wieku, też obfituje w bardzo duże nazwiska, bo Picasso, bo Miro, bo Chillida.
Malarstwo Pabla Picassa reprezentuje obraz z późnego okresu jego twórczości, portret rycerza.
Widać, że to jest praca wykonana niemalże intuicyjnie, spontanicznie, prawdopodobnie w ciągu jednego dnia. Pokazuje, że Picasso jest po prostu mistrzem, mistrzem ręki, mistrzem kreski, mistrzem pędzla.
Niecodzienne zdarzenie miało miejsce na deskach Teatru Rampa w Warszawie. Multimedialne coś z udziałem aktora profesora Bogusława Schaeffera. To ogromna rzadkość zobaczyć pana profesora na deskach teatru. Ten wybitny dramaturg, kompozytor, wszechstronny artysta w tym roku obchodzi sześćdziesięciopięciolecie pracy twórczej.
To spektakl, który stawia ważne pytanie o sens uprawiania sztuki. Tu sztuka jest podwójnie ciekawa. Multimedialne coś napisane przez Bogusława Schaeffera jest jedyną sztuką, w której on sam występuje, pełniąc rolę cichego obserwatora.
Do czego się to odnosi? Bo ja odnoszę się do każdego buca i do każdej.
Poza tym, że, że gra właśnie w tym spektaklu osobiście i obserwuje ten spektakl i, i nie pozwala, żeby nasza głupota zmarnowała ten spektakl, to jeszcze oprócz tego jest w tym spektaklu coś, co się, co, co, co Waldek właśnie nazwał takim okiem mistrza, okiem opatrzności. Choć i w tym przypadku nie ma nic.
Bogusław Schaeffer jest najchętniej wystawianym polskim autorem spośród żyjących dramatopisarzy. Autorem siedemnastu książek, czterystu kompozycji muzycznych i czterdziestu dramatów.
Kiedy się czyta jego sztuki, to, to pierwszy moment jest taki, nie, Boże, tego, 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 tego się nie da zrobić, tego się nie da przełożyć na język teatru, nie, jak to ugryźć, z której strony. I nagle coś się zaczyna otwierać, zaczyna się drążyć.
Sztuka Schaeffera jest biegunem. Jest biegunem, jest Mount Everestem, a my jesteśmy takimi alpinistami. Schaeffer ogromną trudność kładzie przed aktorem w postaci tego tekstu, bo on ten tekst na pozór, na pierwszy rzut oka nic nie mówi, można się załamać po prostu, ale w momencie, kiedy się zaczyna iść tym równym tempem, zaczyna się po prostu do niego zbliżać, rozumieć, to on się wywdzięcza.
W tym roku profesor Schaeffer obchodzi sześćdziesiąt pięć lat pracy twórczej. W listopadzie wielbicieli jego twórczości czeka piąta edycja festiwalu Era Schaeffera.
Życząc wesołych i pogodnych świąt wielkanocnych od całej redakcji programu Tu Kultura dziś żegnam się już z Państwem. Do zobaczenia.